Cześć, dzień dobry. Ja jestem Miśka i witam Was w kolejnym podsumowaniu czytelniczym. Czerwiec za nami, a mnie udało się przeczytać 8 książek i zaliczyć tygodniowy zastój czytelniczy. Pierwszą książką, którą przeczytałam, a raczej dokończyłam czytać, był Klub czytelniczy dla samotnych serc. Pokładałam w tej książce ogromne nadzieje i liczyłam, że totalnie skradnie moje serce, ale niestety tak się nie stało. Robiłam do niej dwa podejścia i przez większą część lektury się po prostu męczyłam. Jedynie ostatnie 150 stron totalnie mnie kupiło. Lekko nawet się wzruszyłam. Książka pokazuje nas, czytelników. Można odnaleźć w niej mnóstwo zachowań, z którymi możemy się utożsamić. Fabuła przepięknie pokazuje to, jak wspólna pasja może połączyć ludzi. Dzięki książkom bohaterowie wychodzili ze swojej strefy komfortu, dzięki czemu przestawali być tacy samotni. Tego nie ujmuję tej książce, bo to piękny motyw przewodni. Rozumiem, czemu tyle osób tak chętnie ją poleca, jednak dla mnie nie była ona aż tak spektakularna, żeby zapadła mi na dłużej w pamięci. Oceniam ją 5 na 10. Następnie przeczytałam Na pokuszenie. Jest to książka z zaskakującą fabułą i motywem, którego się nie spodziewałam. Winters, która jest główną bohaterką, obrała sobie za cel, aby znaleźć brudy na Thorna i zamknąć go w więzieniu. Wkracza w świat, o którym nie miała zbytnio pojęcia. Mężczyzna mąci jej w głowie, przez co Winters nie wie sama, co jest snem, a co jawą. Myśli, że traci rozum, kiedy dzieją się niewytłumaczalne dla niej rzeczy. Dziewczyna działa po omacku, nieświadoma tego, jakie tajemnice i sekrety przyjdzie jej odkryć. A cena, jaką przyjdzie jej za to zapłacić, okaże się dość wysoka. To lekko mroczna historia, która z pewnością spodoba się osobom, które lubią nieoczywiste rozwiązania i nieprzewidywalną fabułę. Trzecią książką, którą przeczytałam, był kryminał Jaskółki z Czarnobyla. I dokładną recenzję tej książki znajdziecie na moim kanale, bo poświęciłam jej osobny odcinek. Jest to świetna książka, która praktycznie cały czas utrzymywała moje zainteresowanie i czytałam ją w lekkim napięciu. Autor nie szczędził czytelnikowi dokładnych opisów zmasakrowanego ciała, która przyprawiała mnie o ból brzucha. Bardzo mi się podobało to, że śledztwo było prowadzone dwutorowo i mogliśmy z dwoma bohaterami odkrywać kawałek po kawałku, o co chodzi w morderstwie. Zdecydowanie polecam Wam tę książkę, w szczególności jeśli lubicie, jak fikcja literacka miesza się z wydarzeniami opartymi na faktach, a tłem historycznym jest tutaj awaria elektrowni czarnobylskiej oraz wojna w Donbasie. Oceniam ją 8 na 10. Następnie w ciągu 4 dni przeczytałam całą serię o liceum Maxton Hall. Nie macie pojęcia, jak żałuję, że te książki przeleżały u mnie ponad rok. Książki z tej serii czyta się niesamowicie szybko. Drugi tom pochłonęłam w kilka godzin.
Kiedy robiłam sobie przerwy od czytania, łapałam się na tym, że chodzę i zastanawiam się, co słychać u moich bohaterów i chciałam jak najszybciej wracać do czytania. Książki te poruszają tematy toksycznych zachowań, toksycznej rodziny, problemów z nadużywaniem używek, które mają stanowić rozwiązanie problemów oraz mamy tutaj motyw nastoletniej ciąży. Głównie fabułę przedstawia nam Ruby, jednak mamy też tutaj sporo rozdziałów z perspektywy Jamesa i zdarzają się sporadyczne wstawki z perspektywy jego siostry czy przyjaciół. Na pewno możecie się spodziewać osobnej recenzji na moim kanale, jeżeli chodzi o tę serię, ale już teraz bardzo Wam ją polecam. Mieliście rację, kiedy pisaliście mi na Instagramie, że spodobają mi się te książki. I chociaż James początkowo był dla mnie totalnym kretynem, to z każdym rozdziałem coraz lepiej rozumiałam, dlaczego chłopak zachowywał się w taki, a nie inny sposób. Oceniam całą tę serię 8 na 10 i nie mogę się już doczekać, aż sięgnę po inne książki autorki. Przedostatnią książką, którą przeczytałam, było Będę Twoim bodyguardem. Jest to bardzo przyjemny romans z motywem fake datingu. Główna bohaterka jest pracownikiem ochrony osobistej i kiedy firma, w której pracuje, dostaje nowe zlecenie, to właśnie ona zostaje do niego przydzielona. Hannah zaczyna udawać dziewczynę sławnego aktora, aby stale być blisko niego i dbać o jego bezpieczeństwo. Mamy tutaj kilka zabawnych momentów, które dość mocno mnie rozbawiły. Przyznam szczerze, że liczyłam również na jakieś sceny spicy, ale tutaj ich nie znalazłam. Książkę się chłonie. Tak po prostu. I nawet nie będziecie wiedzieli, kiedy będziecie ją po prostu kończyć. Ja z nią spędziłam naprawdę przyjemny czas i dlatego oceniam ją 6 na 10. Ostatnią książką, którą przeczytałam, było 7 dni w czerwcu. Ta książka z kolei ma motyw drugiej szansy. Ewa jako nastolatka przechodziła trudne chwile i nie miała przy sobie nikogo, kto tak naprawdę poświęciłby jej uwagę i zadbał o jej bezpieczeństwo i zdrowie psychiczne. Zapoznaje się z Shane'em, który jest równie popaprany tak jak ona. Spędzają wspólnie 7 dni, które z jednej strony są dla nich obojga destrukcyjne, ale równocześnie są oni dla siebie ogromnym wsparciem i okazują sobie wzajemne zrozumienie. 15 lat później niespodziewanie Shane pojawia się w życiu Ewy i z jednej strony jest to dla nich bolesny powrót do przeszłości, ale od razu nadają na tych samych falach. Jeśli zdecydujecie się na tę książkę, to miejcie na uwadze, że porusza ona takie kwestie jak depresja, wykorzystanie seksualne, okaleczenie, uzależnienie od narkotyków i innych środków odurzających. Bardzo mi się podobało, że po latach bohaterowie byli dla siebie nawzajem bardzo otwarci i nie mamy zabawy w kotka i myszkę. Oczywiście tę książkę również Wam polecam i oceniam ją 7 na 10. No i to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jak zawsze dajcie mi znać, co ciekawego Wy czytaliście i jaką książkę moglibyście mi polecić. Chociaż ostatnio na live'ach na TikToku sypaliście poleceniami jak z rękawa i lista książek, które chcę przeczytać, znowu znacznie się wydłużyła.
Zapraszam Was oczywiście na mojego Instagrama i wspomnianego TikToka. Linki zarówno do moich sociali, jak i do książek, o których mówiłam w dzisiejszym odcinku, znajdziecie w opisie tego filmu. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia już za tydzień. Pa!